Dzień dobry Państwu, nazywam się Jerzy Zalewski, jestem reżyserem między innymi Historii Roja, która, mam nadzieję, powstanie i będzie w kinach polskich w przyszłym roku. Dzięki Państwu, dzięki temu, żeście wielu z Was pomogło akcji Ratujemy Roja, którą prowadziła Fundacja Dobre Media, i dzięki Wam spłaciłem bardzo dużą część długu, którym ten film, produkcja tego filmu posiadał, miał ten dług. Nie z winy producenta, nie z winy reżysera, z winy innych instytucji życia publicznego w Polsce. Ale o tym wszystkim, o cenzurze także w Polsce opowiem Państwu na balu Niepodległości, który odbędzie się 10 listopada w hotelu Intercontinental w Warszawie. Jestem bardzo dumny, że zostałem tam zaproszony jako gość honorowy. Będę miał okazję z Państwem rozmawiać, opowiem, jak powstawał ten film, jak powstaje ten film i podziękować Wam za pomoc. Bądźcie na balu Niepodległości.